Cześć, dzisiaj chcę Wam zaprezentować test bruzdownicy marki Parkside. Jest ona o mocy tysiąc pięćset watów, dziewięć tysięcy obrotów do dziewięciu tysięcy, starczą na sto dwadzieścia pięć milimetrów. Dodatkowo nasz rowek może być o głębokości do trzydziestu milimetrów oraz szerokość robocza osiem dwadzieścia sześć milimetrów. Więc mamy tutaj naszą bruzdownicę. W środku oczywiście instrukcja, klucze do zmiany tarczy i przejściówka do odkurzacza oraz taka przypominajka, w którą stronę należy bruzdować. A więc nasza bruzdownica trochę waży, może z pięć kilo jakoś tak, już nie pamiętam. Mamy tutaj dwie tarcze. Jest to jedna z tańszych bruzdownic na rynku. No i tak, jak, jak to się w ogóle tym obsługujemy? Po pierwsze tutaj mamy pokrętło. Ustawiamy sobie głębokość, na jaką będziemy bruzdować. O, takie proste. No, coś kręcę i tak o, docisnęło. Mamy też klucz. Tutaj wsadzamy. Oczywiście z tej strony blokujemy. Możemy wtedy tarczę odkręcić. I tu mamy takie podkładki. Tuleje redukcyjne. Poprzez ich wyciąganie zmniejszymy właśnie szerokość rowka, jaki będziemy bruzdować. Maksymalnie można tylko jedną zostawić podkładkę, wtedy ten rowek będzie wynosić osiem milimetrów. Teraz to wynosi dwadzieścia sześć. I zobaczymy, jak to w praktyce będzie się sprawowało. Głównie kupiłem to z myślą o bruzdowaniu silikatów. Oczywiście najlepiej używać do tego zestawu odkurzacz. Ja na razie jeszcze takiego odkurzacza nie mam, ale na pewno się w taki zaopatrzę, ponieważ to w budynku będzie to ten pył szybko tą maszynkę nam wykończy, tak? Bo z tego co się orientowałem, bez odkurzacza strasznie mocno pyli, zaciąga i się szybko nam może ona popsuć. Tutaj jeszcze mamy taką rolkę prowadzącą po ścianie.
A więc może to sprawdźmy. Ja to sprawdzę tak na sucho. Mam tutaj silikat oraz bloczek betonowy, z którego się wykonuje najczęściej fundamenty i ściany z silikatu. I zaraz zobaczymy, jak nam to będzie to bruzdować. I tak się prezentują nasze rowki. Jeden głębszy, drugi nie. Na pewno bardzo mocno się kurzy przy tym. Odkurzacz się na pewno przyda. Jeśli nawet i to nie wystarczy, tak. Jak za szybko się jedzie, to już teraz może zauważyliście na filmiku, to nam automatycznie się bruzdownica wyłącza i trzeba od nowa bruzdować.
Czyli wie, kiedy jakby jest przeciążenie, tak, to, to się wyłącza. Tutaj w silikacie lepiej to już szło. Później wiadomo, trzeba to wszystko dłutkiem, lepiej wiertarką zbić po kolei, ale to już będzie myślę o wiele łatwiej, tak. Myślę, że na potrzeby remontowe, domowe taka maszynka z Parkside'a w zupełności wystarczy. W szczególności, że ma dobrą gwarancję. Coś się tam spali, to bez problemu nam ją wymienią. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, suba oraz wpadaj na moje inne filmiki. Cześć!